Czwarta stacja. Jezus spotyka swoją matkę. Cytat. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu, i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie. Ewangelia według Łukasza, rozdział 2, wersety 34 i 35. Refleksja. Wśród tłumu pełnego nienawiści i drwin Jezus dostrzega znajome, kochające oczy, to Maryja. Nie mówi nic, nie próbuje go zatrzymać, nie skarży się na ból matczynego serca. Po prostu jest obecność, która nie zmienia biegu wydarzeń, ale daje siłę. Każdy, kto cierpi, potrzebuje bliskości. Czasem wystarczy obecność kogoś, kto nie ocenia, nie daje rad, nie próbuje za wszelką cenę zmieniać sytuacji, ale po prostu jest. Maryja nie może powstrzymać drogi krzyżowej, ale swoją obecnością mówi Jezusowi: nie jesteś sam. Jest w tym spotkaniu jeszcze coś głębszego. Maryja od początku wiedziała, że ta droga nadejdzie. Symeon przepowiedział, że miecz boleści przeniknie jej duszę. A mimo to nie próbowała uciec przed tym cierpieniem. Pozostała wierna aż do końca. To wezwanie dla każdego człowieka, by nie odwracać wzroku od cierpienia bliskich. By być przy nich, nawet gdy nie da się nic zrobić, nawet gdy serce pęka z bólu. Jezus spotyka swoją matkę, spotyka w niej miłość, która nie zatrzymuje bólu, ale daje siłę, by go unieść. To spotkanie uczy, że czasem największą pomocą jest po prostu bycie obok, bez słów, bez rad, z miłością, która mówi: jestem tutaj, idę z tobą. Pozdrawiam cię ciepło, twój przyjaciel. Z Bogiem.